Passat jak pędzlem malowany. Część pierwsza. Teraz zeszlifuję tą maseczkę. Uwaga, bo będzie głośno. Cześć siemanko, pora się wziąć za Passata. Tutaj już to przeszlifowałem. Nie ma śladu żadnego pędzla. Tutaj się biorę za takie zaprawki. Tutaj zobaczyłem, że kiedyś był szpachel, bo to było po prostu chyba stuknięte i ktoś to zaszpachlował. Tu się trochę rdzy pojawiło. To też przeczyszczę, zaszpachluję. Tak przeszedłem cały samochód. No i w zasadzie dużo takich rdzawek nie znalazłem. Na przykład tutaj coś jest i tutaj. Tutaj nad szybą w jednym miejscu coś się zaczęło robić, ale to wszystko jest powierzchowne. Nawet tutaj rdzy nie ma. To wyczyszczę wszystko i będzie gitara. Także zabieram się za szlifowanie. Tutaj na masce. Maska porysowana. Ale to wszystko wyszlifuję i będzie bardzo dobra robota, kurde. I wszystko się pędzelkiem ładnie pomaluje. Poszlifowałem trochę. Jak to się mówi, już nie ma odwrotu. Ładnie tu matowi ten lakierek. O. Te kółka to nie jest, że jakoś tak źle zajechane, po prostu taki lekki kurz się zbiera, ale odkurzacz elegancko to wyciąga, bo no kurde, jakby to pokazać. Czysto jest, wszystko jest czyste. No wiadomo, że tam trochę kurzu poleci, ale zobaczcie na przykład na dachu. Nie ma nic. A wcześniej, po chwili szlifowania tutaj, to było biało. Malujemy Passata. Dzisiaj pomalujemy Passata kubusiem. O, tak się maluje samochody. Pach, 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 pach. Widzicie? Elegancko pomalowane. A jak równiutko? Kurde. Rejestrację ściągnąłem. Będę musiał sobie jakąś fajną rameczkę ogarnąć, bo tamta już połamana. Odkręciłem relingi.
Żeby tutaj też mieć dojście. O tutaj, o, jakaś rdza wychodzi. A tak będę miał łatwiej to wszystko przeszlifować bez żadnych problemów. Ściągnąłem te listwy z dachu. No na początku myślałem, że nie będę ich ściągał, bo tam pewnie nic się nie dzieje. No ale jak się pomyliłem, dobrze, że je ściągnąłem, bo tu się okazało, że to jest chyba najgorsze miejsce w moim Passacie. <laughs> Tutaj jest normalnie wszystko skorodowane. Czyli doszła dodatkowa robota. Będzie trzeba to wyszlifować. O kurde. Takie gówno tu wymyślili. Po co te listwy tutaj są? Nie wiem. Jakby dach tutaj nie mógł być prosty. Jak ktoś ma pomysł, po co te listwy tu są, to niech mi napisze. Z drugiej strony tak samo się dzieje. Też wszystko tutaj zardzewiałe. Tutaj na dole była taka jakby uszczelka, guma, nie wiem, co to jest, jakiś, o, taka masa jakby. Taka guma jakby. No i pod tą gumą to wszystko zardzewiało. Tutaj już pojeździłem trochę śrubokrętem. No i to zeszło, no ale dobrze, że to ściągnąłem. Akurat to pasuje tutaj w ten otwór. No i elegancko, bo to bardzo fajnie zbiera rdzę. Tym to przeszlifuję i będzie gitara. Udało się ściągnąć z tyłu klamkę, z przodu klamkę, lusterko. Tylko nie widzę tutaj wtyczki, ona pewnie gdzieś tam, gdzieś głęboko siedzi. To nie będę tego odczepiał, bo nie chce mi się tego boczka od środka rozbierać. Sądząc po stanie wkładki, to coś czuję, że chyba będę musiał też wymienić zamki. I myślę, że to zrobię, bo ten zamek strasznie chodził ciężko. Od strony kierowcy się zacina. Także chyba kupię po prostu zestaw wkładek i będę miał inny klucz. To akurat nie jest problem dla mnie. Bo jak już robić, to już porządnie. Chociaż w takim sensie, żeby to działało, jeździło i było elegancko. Coś czuję, że dłuższy film się zapowiada. Znaczy może nie film, a cała seria z naprawy Passata. Chyba zmienię trochę formę tych filmów, bo zawsze tak pokazywałem fragmenty, co już zrobiłem i tam parę słów opowiedziałem.
To chyba teraz będę robił tak, że po prostu nagram też jakieś fragmenty roboty i po prostu później film będę dzielił na mniejsze części, żeby nie był za długi. No i żeby po prostu nie zanudzać, bo żeby ten film też nie trwał godzinę, bo kto będzie miał godzinę czasu, żeby to obejrzeć. Oczyściłem trochę maskę. Maska jest porysowana jak nie wiadomo co. Zakładam nowy papierek. No i jedziemy z tym koksem. Zobaczycie, jak idzie to szlifowanie. Papier używam 180, bo 400 mam wrażenie, że długo by to schodziło, a wcale nie rysuje jakoś tak strasznie mocno, tylko tak nie robi strasznych rys, po prostu to matowi. Bo po przemyciu tym zmywaczem silikonu to jest po prostu zmatowiony lakierek. Także nic nie wyrywa, nic nie rysuje za mocno. Także myślę, że ten papier może być. Trochę poszlifowałem i o, papier już, kurde, praktycznie nie ściera. Także papier 180, a tak naprawdę to nakupiłem dużo tych krążków i w sumie za dużo tych 180, także muszę je zużyć. Nie zawsze te otwory tak trochę pasują, ale tyle to odkurzacz to wciągnie. Zobaczcie tylko tutaj troszkę kurzu jest tutaj i tutaj. A wszystko jest w cyklonie, w separatorze, czy jak to tam nazwać. No i część w odkurzaczu, ale nic tutaj nie lata. I teraz można szlifować, bo wcześniej jak szlifowałem klapę, to kurde wszystko było białe w proszku. I nie o takim proszku jak myślicie. Dobra, jedziemy.
Jak myślicie, wystarczy? Dopiero teraz jak zeszlifowałem, to widać, jakie tutaj są ubytki. O, to na przykład tutaj, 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 o. Nie są głębokie. Właśnie nie wiem, czy to rozszlifować mocniej, czy po prostu to zostawić, czy tak szpachlem zaciągnąć. Tu miałem tylko troszkę rdzy, to wziąłem to od razu, przejechałem. To się zaszpachluje. No także tak to wygląda. Tymi kółkami nie ma się co przejmować, bo to po prostu jest taki pył. Ale jest zmatowione. No i jak to się mówi, kurde, będzie dobra robota. Maska jest. Drzwi są. Klapa jest. Została mi jeszcze ta strona do rozkręcenia i wyszlifowania, ale to już nie dzisiaj. A tutaj Wam pokażę. Odkręcałem lampę i tam niżej jest, tutaj był taki plastik. Wyciągnąłem ten plastik, bo mi tam nasadka wpadła do środka. Ja tam wkładam rękę i mówię, kurde, coś tam jest. Wyciągam. A to kurde, kluczyk. Chyba oryginalny jeszcze z tego samochodu. Musiał komuś tam wpaść. No i ja go znalazłem. Kurde. Poszukajcie w swoich Passatach, czy tam czegoś nie ma. <laughs> Może znajdziecie jakieś schowane euro albo dolary, albo jeszcze coś innego. Tam jest strasznie zardzewiałe, ale to ogarnę tak. To akurat pasuje tutaj. Zastanawiałem się, czy to ruszać, czy nie, ale jednak to ruszę. No i teraz to zaszpachluję. Spróbuję to inaczej zrobić.
Passat. No. Tym to idzie. Tylko muszę jakoś, kurde, sobie tam położyć odkurzacz, żeby chociaż to jakoś wciągało. To kurzy się strasznie z tego jak. Trochę się nabrudziło, trzeba poodkurzać. Dobra, nie będę przedłużał. Krótkie podsumowanie. Lampy mam wymontowane. Z tyłu też wymontowałem. Pościągałem te listwy, żeby tutaj sobie przeszlifować, bo tam widziałem, że coś tam zaczyna brać. To to od razu przeszlifuję, zaszpachluję. Tą stronę mam całą zrobioną i połowę dachu. Jeszcze tutaj został błotnik, kawałek, zderzak, z tyłu zderzak, no i cała ta strona. Ale już nie ma co przeciągać, bo ten film będzie za długi. W następnym filmie podkładowanie i szpachlowanie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał tam na dole. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!